Wspólnota Młodzieży Franciszkańskiej Tau zaprasza na seans. Zadaliśmy wspólnocie pytanie. Czym jest dla Ciebie MF Tau? Oto kilka odpowiedzi.
Hejka kochani, odpowiadając na pytanie, czym jest dla mnie wspólnota, to przede wszystkim chciałam wam powiedzieć, że dla mnie osobiście wspólnota jest takim żywym świadectwem tego, że człowiek może się zmienić, tego, że pomimo różnych problemów, trudności, przeciwności, które nas spotykają, z którymi się często musimy mierzyć, na przykład w szkole, w domu, gdzieś w jakimś środowisku, w którym przebywamy, i nie widzimy gdzieś sensu, no nie, czy tam w ogóle możliwości, że taka zmiana jakakolwiek zajdzie, że będzie dobrze, to wspólnota jest właśnie tym miejscem, wspólnota jest właśnie taką nadzieją na to, że może być lepiej, że doznamy pewnego rodzaju uzdrowienia. Oczywiście to jest proces, ale wspólnota jest takim miejscem, które odkrywa talenty, które odkrywa pasję, które wydobywa z ciebie to, co jest najlepsze w tobie. Wspólnota pokazuje ci, w czym jesteś dobry, nawet jeżeli cały świat chce ci powiedzieć, że jesteś w czymś zły, że nie powinieneś się gdzieś tam w czymś udzielać, to właśnie wspólnota pokazuje ci, że powinieneś. I jeszcze tak szybciutko, wspólnota dla mnie osobiście jeszcze jest częścią życia po prostu, bo wiecie, nawet jeżeli kiedyś się zakończy tą formację, kiedyś trzeba będzie odejść, to wspólnota zawsze będzie w tobie, ponieważ to, co przeszedłeś, przeszłaś albo przejdziesz dopiero we wspólnocie i to, jak to zakiełkuje, jak się będziesz o to troszczyć, to zawsze w tobie już będzie. To ciebie będzie tworzyć, to ciebie będzie kształtować, więc wspólnota to jest nie coś na chwilę. Jeżeli dobrze w to wejdziesz, jeżeli dobrze to przeżyjesz, to wspólnota będzie właśnie dla ciebie na całe życie i tego właśnie tobie życzę. Wam życzę, <laughs> żeby właśnie wspólnota była dla was takim miejscem. Wszystkiego dobrego.
Hej, hej, ja jestem tu, żeby powiedzieć jakieś dwa słowa o MF-ie. Więc jakby dla mnie MF to jest takie miejsce, w którym poznałam bardzo wyjątkowych ludzi, z którymi mogę porozmawiać na jakieś wspólne tematy i mieć jakieś wspólne wartości. Mogę też rozwijać swoją wiarę, dowiadywać się nowych rzeczy. Mam czas na modlitwę, na takie pogłębienie relacji z Bogiem, na wyciszenie, na refleksję i jest to dla mnie takie bardzo budujące i w zasadzie to jestem bardzo wdzięczna, że Bóg mnie przyprowadził do tej wspólnoty i sobie nie wyobrażam innej bez tego.
Hej, tutaj wspólnota ze Stalowej Woli, Ola.
I Zuzia.
Chciałybyśmy Wam powiedzieć, czym jest dla nas wspólnota. Dla mnie to drugi dom, osoby, których nie spotkałyśmy przypadkowo i ja jestem naprawdę wdzięczna, że mogłam ich odnaleźć na swojej drodze.
Jest to rodzina. Są to ludzie, którym można się zwierzyć z każdego problemu, którzy Gdy zajdzie taka potrzeba, to zawsze nam powiedzą swoje trzy grosze. I jest to po prostu drugi dom.
Jeśli chodzi o rekolekcje Spoleto, to bardzo serdecznie polecamy.
Są najlepszymi rekolekcjami, na jakich byłyśmy. Poznałyśmy tam tyle osób, jakby
Jesteśmy dość świeżą wspólnotą, ponieważ działamy tylko rok, ale trzeba powiedzieć, że dla mnie rekolekcje Spoleto zmieniły wiele w moim życiu. Otworzyłam się na nowe doświadczenia, na nowych ludzi, których poznałam i nie żałuję.
polecamy.
Cześć wszystkim, jestem Martyna i chciałam Wam opowiedzieć, czym dla mnie jest ta wspólnota. Ja, Młodzież Franciszkańską Tau, widzę jako miejsce, gdzie my, młodzi ludzie, spotykając się ze sobą nawzajem, jedząc, śmiejąc, modląc się, po prostu przebywając ze sobą, razem z kapucynami w takim charyzmacie franciszkańskim, poznajemy Pana Boga, nawracamy się, pogłębiamy z Nim naszą relację. Dla mnie osobiście ta wspólnota jest miejscem, w którym się odnalazłam. Dzięki tej wspólnocie, dzięki tym ludziom poznałam swoją wartość jako człowieka, jako kobiety i zrozumiałam też, jak bardzo ja jestem ważna dla Pana Boga, ile ja dla Niego znaczę. Poznałam też naprawdę wielu cudownych ludzi, za których codziennie Panu Bogu dziękuję. I co? Mam nadzieję, że za niedługo się spotkamy.